Odsuńcie się, a nie!
Dawaj, gościu!
Jamalka! O, bardzo!
Gdzie jest rower?
Gdzie masz rower? Masz?
Szukaj rowera, ej.
Dawaj na grunt!
Masz go?
Hitler kaput.
Jebany to zrobił, no nie wierzę. Jesteś zajebisty.
Ale zajebałem!
Jesteś zajebisty, Pawlak.
Gościu, jesteś dobry.
Wiem, kurwa! Rower jest! Cały! Baza! Ale mnie łeb boli, ale zajebałem na ryja. Chłopaki, było zajebiście,
Może powtórzysz ten trik?
ale mnie mózg boli, ja pierdolę.
Mój chyba boli.
O chuj, ale zjebałem.
Będziesz na YouTubie.
Będzie zajebisty, Pawlak.
Koniec.